Wampir. To przydarzyło się naprawdę koledze mojego znajomego. Jerry oglądał chyba zbyt dużo horrorów, bo czasami nie odróżniał zjawisk paranormalnych od zwykłej paranoi. Miał wrażenie, że wszędzie czają się potwory. Pewnego wieczoru wyszedł z psem Leonardem na spacer. Przechodząc obok starego domu przy Mulberry Street, zajrzał przez okno do piwnicy. To, co zobaczył, sprawiło, że włosy stanęły mu dęba. Ściany ociekały krwią. Nagle usłyszał, że otwierają się drzwi wejściowe, więc schował się z psem za krzakami. Na schodach stał mężczyzna we fraku i czarnej pelerynie, zupełnie jak w filmach. Chłopiec zrozumiał, że facet nie jest zwykłym mordercą, tylko wampirem. Jerry i Leonard śledzili go, gdy z wielką walizką w dłoni szedł ulicą zbiegającą ze wzgórza aż do przystanku. Tutaj go zgubili. Psami do autobusu wsiadać nie wolno. A tak się złożyło, że Leonard był psem. Następnego wieczoru do Jerry'ego dołączyli Mickey i Pete. Mickey przyniósł aparat ojca, by sfotografować izbę tortur. Takie zdjęcie przyniosłoby im sławę. Powoli zbliżyli się do okienka. Zasłona była zaciągnięta, ale spoza niej dobiegał mrożący krew w żyłach odgłos rąbania. Musiało tam się dziać coś strasznego. Po chwili z domu wyszedł facet, dźwigając walizę. Mickey chciał już mu zrobić zdjęcie, kiedy Jerry go powstrzymał. Wampira i tak nie da się sfotografować, a poza tym błysk flesza zdradziłby ich kryjówkę. Gdy potwór przechodził obok krzaków, Pete szepnął: znam go. To pan Alucard. Jest kelnerem w restauracji na drugim końcu miasta. Żaden wampir. Cała obsługa lokalu nosi fraki. Mickey się wkurzył. Ściągnąłeś mnie tu, żebym fotografował jakiegoś kelnera? Było już późno, więc kumple Jerry'ego postanowili iść do domu. Ładni mi koledzy, pomyślał. To naprawdę wampir. Ale oni nawet się nie odwrócili. Jerry wskoczył do autobusu i wkrótce wysiadł przed restauracją. Zrobiło się późno, nie wiedział co robić, więc zatrzymał przejeżdżający radiowóz. Gliniarze zapytali, o co chodzi. W środku jest wampir. Policjanci postanowili się rozejrzeć. Dobry wieczór, szanownym panom, rozległ się głos wampira. Jerry zrobił zdjęcie, a funkcjonariusze zaczęli zadawać pytania.
Oczywiście okazało się, że to zwykły człowiek. Nosił frak, bo pracował w restauracji, a w piwnicy według własnego przepisu robił sok pomidorowy.
Recipe in his basement at home. Jerry told the
Policjanci odjechali, Jerry przeprosił pana Alucarda, a on poczęstował chłopca szklanką soku pomidorowego. Jerry spróbował i krzyknął: nie smakuje jak sok pomidorowy. To pikantny napój warzywny. Jerry przełknął łyczek i stwierdził: zupełnie niezły. Dopił i poszedł do domu. To przydarzyło się naprawdę znajomemu mojego kolegi. Tata Mikeya oddał film do wywołania, a kiedy Jerry go odebrał, okazało się, że na fotografiach nikogo nie ma.